Myślisz, że najgorszy ból to bycie zdradzonym. Ale tak nie jest. Prawdziwą agonią jest całowanie ust, które zaledwie kilka godzin temu dotykały innego mężczyzny. To przytulanie ciała, które już nie należy do ciebie i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. To, co niszczy mężczyznę, to nie tylko sama zdrada, ale jej milczenie, psychologiczna gra i twoja odmowa dostrzeżenia znaków, które są tuż przed twoimi oczami. I dlatego dzisiaj ja, Sally, ujawnię ci 8 żelaznych znaków, że kobieta właśnie spała z innym mężczyzną. Wielu je ignoruje, udaje, że ich nie widzi, ale na końcu płaci za to cenę upokorzenia. Uważaj, bo ostatni znak to ostateczny cios. Ten, którego żadna kobieta nie zdoła ukryć, bez względu na to, jak bardzo się stara. Czy zauważyłeś, jak rzadko kobiety przyznają się do tego, co zrobiły, ale zawsze ujawniają to za pomocą znaków? To psychologia w działaniu. Ciało mówi, nawyki się zmieniają, energia ulega transformacji. Najczęstszym błędem mężczyzny jest racjonalizowanie, mówienie sobie, to tylko stres, to rutyna, to wiek. Ale prawda jest taka, że pociąg nie umiera z czasem. Zmienia tylko kierunek. A teraz pozwól, że cię zapytam. Ile razy czułeś, że jest zdystansowana, ale przekonałeś się, że to tylko gorszy moment? Ile razy zignorowałeś swoją intuicję, bo nie chciałeś stawić czoła rzeczywistości? To, czego się dzisiaj nauczysz, to nie tylko lista znaków. To psychologiczna mapa. Pokażę ci, jak energia kobieca i męska wchodzą w interakcję, jak pojawiają się wyzwalacze emocjonalne, których ona nie zauważa i jak twój umysł próbuje cię oszukać, żebyś nie musiał stawić czoła prawdzie. Zaczynamy. Numer 1. Milczenie ciała. Jej ciało nie reaguje już na twój dotyk tak jak kiedyś. Zbliżasz się, a ona się cofa. Całujesz ją i dostrzegasz subtelne odchylenie. To nie zmęczenie, nie rutyna. To obojętność. A obojętność nie zasypia, nie ustępuje. Ona tylko rośnie. Jeśli jej energia została już zaspokojona gdzie indziej, nie ma już dla ciebie głodu. Numer 2. Rytuał czystości. Przychodzi do domu, pachnąc długą kąpielą, nowymi perfumami lub ma zmienione ubranie bez powodu. Wydaje się to troską, ale w rzeczywistości jest to, co nazywam rytuałem wymazywania. Próbuje zatrzeć ślady innego mężczyzny, zanim ty je zauważysz. Psychologicznie to nie tylko higiena, to wina próbująca się oczyścić. Numer 3. Przeniesienie winy.
Nagle to ty jesteś problemem. Wszystko, co robisz, jest nie tak. Ta nieproporcjonalna irytacja to projekcja psychologiczna. Aby usprawiedliwić zdradę, musi przedstawić cię jako złoczyńcę. W ten sposób łagodzi własne poczucie winy. Jeśli wpadniesz w pułapkę bronienia się, przegrywasz. Sekretem jest, żeby nie grać w jej grę. Numer 4. Ciało nie kłamie. Znasz jej rytmy. Wiesz, jak oddycha, jak reaguje. I nagle wszystko jest inne. Bardziej spięta, bardziej rozluźniona, bardziej sztuczna. Może kontrolować słowa, może manipulować tonem głosu, ale nie jest w stanie całkowicie manipulować fizycznymi reakcjami. W tym momencie wkracza twoje aktywne słuchanie. Nie uszami, ale zmysłami. Numer 5. Przesadna czułość. Zdrada nie zawsze przychodzi z chłodem. Często przychodzi z ciepłem. Zbyt wiele pocałunków, zbyt wiele pieszczot, słodkie słowa, które wydają się wyuczone. Nie daj się zwieść. To nieodrodzona miłość. To teatr winy. To desperacka próba uciszenia sumienia za pomocą gestów czułości. Jeśli jej czułość przychodzi falami, zawsze po jej nieobecnościach, to nie jest pożądanie. To kamuflaż. Numer 6. Emocjonalna nieobecność w intymności. Ona jest tam ciałem, ale nie duszą. Jej spojrzenie jest puste. Ruchy wydają się automatyczne. Neuronauka wyjaśnia to jako dysocjację, gdy umysł jest gdzie indziej, podczas gdy ciało odgrywa rolę. To jest chyba najokrutniejsza rana, ponieważ przekształca cię w statystę w scenie, która już nie jest twoja. Numer 7. Spóźnienia i puste wymówki. Jej czas już się nie zgina, żeby być z tobą. Przychodzi późno, wymyśla kruche historie, a ty udajesz, że wierzysz. Każde usprawiedliwienie to test. Ona mierzy, ile jesteś w stanie znieść, zanim zareagujesz. I za każdym razem, gdy zgadzasz się w milczeniu, trenujesz ją, by mniej szanowała twoje granice. Numer 8. Załamanie narracji. Kłamstwa są kruche. Powtarzają się, ale nigdy w identyczny sposób. Zmienia się szczegół, wymyka się zdanie, spojrzenie demaskuje. Jej ciało drży w ciszy między jedną a drugą wymówką. To jest moment, w którym nie potrzebujesz już dowodów, bo największy dowód jest już tam – niespójność. Kiedy jej historia się nie trzyma, jedyne pytanie brzmi, czy będziesz nadal podtrzymywać kłamstwo razem z nią.
I teraz, co powinieneś zrobić z tymi informacjami? Te znaki nie istnieją po to, żeby zamienić cię w paranoicznego detektywa. One istnieją, żeby otworzyć ci oczy. Bo najgorszy rodzaj zdrady to nie to, co ona robi w ukryciu, ale to, co ty decydujesz się ignorować w świetle dnia. Jeśli zauważysz razem dwa lub trzy z tych znaków, nie wpadaj w zaprzeczenie. Sprawdź. Obserwuj. Daj przestrzeń i zobacz, czy dystans się zmniejszy, czy tylko wzrośnie. Jeśli wzorzec się powtórzy, zrozum. To nie jest przypadek. To wybór. I nie musisz być w tym wspólnikiem. Zdrowa psychologia męska wymaga stanowczej energii. Nie chodzi o wściekłe oskarżanie, ale o jasne stawianie granic. Nie żebrz o okruchy uwagi. Nie akceptuj czułości, która płynie z winy. Twoja męska energia rośnie, gdy ustawiasz się w pozycji wartości, a nie zależności. Jeśli ta wiadomość otworzyła ci umysł, polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go przyjacielowi, który musi obudzić się do rzeczywistości. I nigdy nie zapominaj, nie kontrolujesz tego, co ona robi, ale zawsze kontrolujesz sposób, w jaki reagujesz.